W dzisiejszej motoryzacji uniwersalność stawiana jest ponad wszystko. Auto ma być jednocześnie komfortowe i sportowe. Podczas jazdy próbnej wciskać fotel, a podczas testów spełniać normy emisji spalin. Mieć ogromną kabinę, ale niewielkie rozmiary zewnętrzne. Masa kompromisów. Samochód dwudziestego pierwszego wieku staje się bezpłciowy. I przecieram oczy ze zdumienia, bo chyba właśnie znalazłem ostatniego bezkompromisowego samuraja. Mazdzie do tej pory brakowało typowo kompaktowego suwa. C X trzy jest z tyłu trochę za ciasne, C X pięć dla niektórych już zbyt drogie i zbyt duże. Rozwiązaniem ma być właśnie C X trzydzieści. Aby uniknąć międzymodelowego kanibalizmu, wymiary C X trzydzieści znajdują się niemal idealnie między starszymi braćmi. W konsekwencji gabaryty auta okazują się jednymi z mniejszych w segmencie, ale jest to widoczne wyłącznie podczas porównywania suchych danych liczbowych. Wygląd auta zdecydowanie zaskakuje na plus. Powoli opadająca tylna szyba buduje tu trochę profil suwa w stylu coupé, który znamy już choćby z Audi Q trzy. Z bardziej przyziemnych marek możemy to też spotkać w nowej Kii X-Ceed. Jednak patrząc na auto od boku, zauważymy jeden niespotykany we wspomnianych modelach aspekt. Długą, ale to naprawdę bardzo długą maskę, która kończy się takim samurajskim ścięciem. Auto ma dzięki temu bardzo przyjemną dla oka linię nadwozia. Typowo też dla crossoverów, spora część karoserii została ukryta pod plastikowymi osłonami. No i znany już z Mazdy trzy drapieżny przód z ogromnym grillem. O ile tył może być dla niektórych dyskusyjny, o tyle przód wygląda naprawdę obłędnie. Kokpit to z kolei bardzo przyjemny dla oka, elegancki minimalizm. Mamy tu trochę fortepianowej czerni, świetnie narysowaną kierownicę, bardzo mądrze rozplanowaną niewielką ilość przycisków. Podoba mi się spory schowek centralny i ukrywane pod klapką uchwyty na kubki. Na ogromną pochwałę zasługują materiały wykończeniowe. Wszystko, czego się dotkniemy, jest naprawdę bardzo przyjemne w dotyku. Do tego albo świetnie udaje skórę, albo wręcz nią jest. Przyciski i pokrętła również pracują wzorowo. Mamy tu odczucia obcowania z autem klasy premium. Ekran multimedialny ma przekątną osiem przecinek osiem cala. Spory plus za jego wysokie umiejscowienie. Dzięki temu nie trzeba specjalnie odrywać wzroku od jezdni, aby na niego spojrzeć. Nie jest dotykowy, obsługujemy go wygodnym joystickiem. Obracając nim przeskakujemy po pozycjach. Wciskając go zatwierdzamy daną opcję, a przechylając na boki możemy przykładowo przesunąć mapę nawigacji. Zauważam tu sporo podobieństw do systemów M M I od Audi i iDrive od B M W. Mazda czerpie od nich to co najlepsze. System i obsługa są mega intuicyjne, każde podmenu jest klarowne, a na wszelki wypadek jest również rozjaśnione grafiką. Do tego wygląda naprawdę nowocześnie. Chciałbym, aby tak wyglądały multimedia w każdym samochodzie. Jedyne, co mi przeszkadzało w obsłudze joystickiem, to czas wprowadzania adresu do nawigacji. Szczególnie bardziej złożone adresy wymagają tu chwili cierpliwości. Sam wolałem korzystać z wprowadzania komend głosowo, bo działa to całkiem sprawnie.
Ulica Chorzowska trzynaście, Katowice. Nawigacja niestety nie rozpoznaje miejsc po ich nazwach własnych, nie pozna przykładowo nazwy galerii handlowej, ale to jej jedyny minus. Oprócz tego działa bardzo sprawnie, zawsze proponuje kilka tras alternatywnych, a gdy nie posłuchamy jej poleceń, błyskawicznie przelicza nową trasę. Super też, że jest seryjna, bez dopłaty, dla każdej wersji wyposażenia. Nasza wersja Hikari wyróżnia się nagłośnieniem Bose, które ma aż dwanaście głośników. Zdecydowanie zaliczam je na plus, z powodzeniem mogłyby rozhulać niejedną potańcówkę. Moc i czystość dźwięku jest naprawdę imponująca. Na specjalne odznaczenie zasługują tu tony niskie, nawet mocno podkręcone w ekwalizerze brzmią tak jak powinny. Tony wysokie w większości sytuacji skutecznie dotrzymują im kroku. Ale nie samymi gadżetami żyje człowiek. Przejdźmy do przestronności kabiny. Nie ma co ukrywać, na pewno znajdziecie w klasie kilka bardziej przestronnych propozycji. Tyle że kabina C X trzydzieści i tak jest wystarczająco obszerna. Z tyłu docenimy wysokie umiejscowienie kanapy. Dzięki temu kolana pasażerów są zgięte niemal pod kątem prostym, co szczególnie dla starszych osób jest bardzo wygodne przy dłuższych podróżach. Jedyna moja uwaga to długość siedziska. Nie obraziłbym się, gdyby kończyło się ze dwa centymetry dalej. Nad głową, jak na wysokość auta, zaskakująco dużo miejsca, z sześć siedem palców wolnej przestrzeni. Siedząc sam za sobą, przed nogami spokojnie zmieściłbym pięć palców. Jak na wygląd, wymiary i proporcje auta jest nieźle. Odrobinę przeszkadza wystający tunel środkowy, za to na udobruchanie dostaniemy dwa oddzielne nawiewy. Doceniam też, szczególnie patrząc na C X trzy, znacznie większą przeszkloną powierzchnię. Optycznie powiększa to kabinę, do której wpada więcej światła. Chodźmy już za kierownicę, tam z kolei docenimy bardzo wygodne fotele o ogromnym zakresie regulacji. Ich oparcia mają mocne podparcie boczne, przez co bardzo dobrze trzymają ciało w szybkich zakrętach. Trochę lepsze mogłoby być wyprofilowanie siedziska, ale przez taki kształt łatwiej się tu wchodzi i wychodzi. Spory plus za możliwość regulowania kąta oparcia siedziska, to jest super. Szkoda tylko, że robimy to ząbkowanym pierścieniem o ostrej fakturze. Operowanie nim to żadna przyjemność. Brakuje też regulacji podparcia lędźwiowego, ale że zaprojektowane wyprofilowanie pod lędźwie jest niezłe, to za bardzo nie chcę na to narzekać. Kapitalnie wygląda tu jasna tapicerka, ale już w naszej demówce zauważyłem, że utrzymanie jej w czystości nie będzie najłatwiejsze. Zegary są wzorowo czytelne, dwa zewnętrzne są fizyczne. Na środku mamy elektroniczny monitor wyświetlający prędkościomierz. W jego centrum możemy ustawić komputer pokładowy, animację systemów bezpieczeństwa czy informacje o błędach. Obsługujemy go przyciskiem info na kierownicy. Nad nim natomiast zobaczymy wyświetlacz przezierny head-up, który rzuca wskazania bezpośrednio na przednią szybę. Może pokazywać prędkość auta, aktualne ograniczenia prędkości, informacje o aucie w martwej strefie czy bardzo pomocne wskazania nawigacji. Fajnie, że może wyświetlać informacje, na którym pasie powinno się ustawić do najbliższego manewru. No ale dobra, miałem już skończyć mówić o gadżetach. Bagażnik o sporym otworze załadunkowym, ale i niezbyt imponującej głębokości trzech czwartych metra cechuje się objętością czterystu trzydziestu litrów. Do najlepszego wyniku w klasie mu daleko, ale jednak od Kia Xceed jest trochę większy. Bagażnik wyróżnia się na tle konkurentów ponownie materiałami. Mamy tu bardzo ładną wykładzinę. Brakuje jednak choćby prostego haczyku na jakieś zakupy. Porównując do Mazdy trzy, pochwalić należy za to bardzo niewielki próg załadunku.
A co nas tu w ogóle napędza? Pod maską ujrzymy ogromną osłonę silnika, która skrywa nową jednostkę dwa zero skyactiv-X. Jest to nowatorska, rewolucyjna konstrukcja, która ma łączyć cechy silnika benzynowego z cechami silnika diesla. Uboga, mocno sprężona mieszanka paliwowo-powietrzna i częściowo samoczynny zapłon mają tutaj skutkować niskim zużyciem paliwa, mimo konkretnej pojemności dwóch litrów i mocy aż stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. A jak jest w praktyce? Przekonamy się o tym podczas jazdy. Potwornie chciałbym zacząć od tego, jak ten samochód jeździ, ale żeby nie mieszać, dokończmy temat jednostki napędowej. Założenie jest proste. Silnik przez większość czasu ma pracować we wspomnianym trybie z samoczynnym zapłonem sprężonej mieszanki sterowanym świecą. Ten tryb nosi skrót S P C C I. Jego celem jest uzyskanie maksymalnej sprawności silnika, niespotykanej dotychczas w jednostkach benzynowych. Natomiast kiedy potrzebujemy maksymalnej mocy, to płynnie przełączy się w konwencjonalny tryb zapłonu iskrowego. Potwierdzam, że przechodzenie między tymi trybami jest nie do wyłapania. Zwykły śmiertelnik nie będzie w stanie określić, w jakim trybie auto aktualnie pracuje. Można to natomiast zobaczyć w jednym z ekranów na centralnym wyświetlaczu. Fajnie, że utrzymywanie silnika w tym oszczędnym trybie S P C C I rzeczywiście nie jest trudne. W nim silnik pracuje niemal cały czas, a to przy delikatnym obchodzeniu się z pedałem gazu skutkuje rzeczywiście świetnymi wynikami spalania. Jadąc równą dziewięćdziesiątką palił mi okolice cztery przecinek siedem litra, natomiast prędkości autostradowe to okolice siedem przecinek cztery litra. A jak się postaracie, to w siódemce spokojnie zmieścicie się nawet w mieście. Przypomnę tylko, dwa litry pojemności, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Mazda naprawdę może być dumna. Jazda bez szaleństw jest tu całkiem przyjemna, bo jak na motor bez uturbienia, silnik ma nawet dość znośną elastyczność. Maksymalny moment to jest dwieście dwadzieścia cztery niutonometry, przypada tutaj na trzy tysiące obrotów na minutę, a maksymalna moc sto osiemdziesiąt koni na sześć tysięcy. Downsizing zdążył nas przyzwyczaić do rzadszej konieczności wachlowania lewarkiem. W Maździe natomiast silnik lubi być czasami wkręcony na obroty. I to jest całkiem niezły argument za automatem, do którego przejdę za chwilę. Z ciekawości więc popuszczam wodze fantazji i... I tu się pojawia sporo spostrzeżeń. Silnik, szczególnie w porównaniu do downsizingowych turbobenzyn, naprawdę świetnie brzmi. Ma też obłędnie wysoką kulturę pracy jednostki. Do tego ochoczo się kręci do sześć i pół tysiąca obrotów, oddając moc i moment niespotykanie dziś liniowo. Dynamika jak na prawie wolnossące dwa litry jest naprawdę niezła.
Tylko proszę nie porównywać elastyczności do doładowanych jednostek, to nie ma najmniejszego sensu. Stety niestety, przy dynamicznej jeździe przełącza nas w tryb konwencjonalnego spalania mieszanki. Spalanie więc wzrasta, ale znowu nie aż tak tragicznie. Jeżdżąc bardzo dynamicznie po mieście, doszedłem maksymalnie do dwunastu litrów, ale musiałem się przy tym naprawdę postarać. Spalanie zaskoczy Was również niewrażliwością na obciążenie samochodu. Małe turbobenzyny są bardzo wrażliwe na ilość pasażerów i masę załadowanego bagażu. Na Maździe nie robi to żadnego wrażenia, a zawsze pali mniej więcej tyle samo. W naszym przypadku silnik jest zestopniowany z automatyczną, klasyczną przekładnią o sześciu przełożeniach. Działa bardzo płynnie, można by rzec relaksująco. Jest całkowicie poprawna i świetnie wywiązuje się ze swoich zadań, dopóki nie zmusimy jej do kickdownu. Bo kiedy wbijemy prawy pedał w podłogę, to przez sekundę nie dzieje się nic. Wygląda to tak, jakby przez tą chwilę silnik brał w swoje dwulitrowe płuca ogromny wdech powietrza, aby po chwili, niczym wściekły niedźwiedź, wyrzucić z siebie ogromne gardłowe ryknięcie. Ryknięcie pięciu tysięcy obrotów na minutę. Po kilku takich wymuszeniach w tej jednej sekundzie to nawet sam zaczynam ustami zasysać powietrze. Nie wiem, czy to podświadomie, przez strach, że nie zdążę uciec sprzed pędzącego auta, czy może to już ta jedność jeźdźca z wierzchowcem, o której Mazda często pisze w swoich katalogach. W każdym razie to jest jedyne, co mnie zaskoczyło na minus, bo cała reszta to jest inżynierski majstersztyk. Nie lubię zawieszeń opisywanych jako kompromis między sportem a komfortem, bo wtedy nawet te usportowione modele niby fajnie wchodzą w zakręty, ale na przykład mają nierównomiernie rozłożoną masę, więc kiedy walę w hamulec, to tył zacznie uciekać niczym pies, który właśnie dziabnął schabowego. A jak jest w Maździe? Naprawdę sportowo. Auto ma właściwości jezdne godne świetnie zestrojonego kompakta. Nigdy bym po takim prowadzeniu nie powiedział, że jadę suwem. C X trzydzieści w zakrętach czuje się jak ryba w wodzie. Matko i córko. A pozwólmy sobie na utrudnienie sytuacji. Redukuję bieg. Nic, nie da się wyprowadzić, naprawdę. Nadwozie nie chce się wychylać, auto jedzie jak po sznurku. Jest bardzo zwarte, niewrażliwe na przeciążenia i niewrażliwe na prędkość. Podsterowność pojawia się naprawdę bardzo późno. Czy to jednak takie niezwykłe? Na chwilę obecną w segmencie S U V-ów mamy przecież naprawdę sporo modeli. Ktoś słusznie zacznie pisać w komentarzu, no ale panie, w podobną stronę ukierunkowane są A T K F R albo Tucson w wersji N-Line. Tyle, że to nadal są nieco usportowione odmiany kompromisowych samochodów. Zestrojenie Mazdy w skali dziesięciopunktowej określiłbym o oczko bliżej sportu niż wspomniani konkurenci. Do tego w C X trzydzieści kierowca siedzi niemal na środku długości pojazdu. Mazda dopięła starań, aby rozkład masy na osie przypadał tu niemal idealnie w stosunku pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Do tego zastosowany tu układ kierowniczy okazuje się naprawdę obłędny. Jest mega precyzyjny, a do tego niezbyt mocno wspomagany. Wniosek, proszę Państwa, jest jeden. C X trzydzieści możemy określić jako jeden z najlepiej prowadzących się samochodów w klasie, o ile nie najlepszy. I za co należą się szczególne wyrazy uznania, Efekt ten został osiągnięty mimo belki skrętnej na tylnej osi. Co ciekawe, to nie jest taka sama belka jak w Mazdzie trzy. Jest to trochę inna, udoskonalona konstrukcja. Przy bezpośrednim porównaniu ta w C X trzydzieści przy adekwatnym szarżowaniu może być bardziej stabilna, mniej skłonna do rzucania. Auto jest bardzo zwarte, ale przez to też poczujemy we wnętrzu jakieś większe podbicia czy głębiej zapadnięte studzienki. Nie zakwalifikuję tego jako wadę, bo wobec tak fenomenalnego zachowania auta w zakrętach, komfort według mnie jest i tak zaskakująco niezły. Co jeszcze docenimy? Choćby wyciszenie kabiny, które spokojnie możemy porównywać do marek premium. Na autostradzie szumy, które przedostają się do środka, są naprawdę niewielkie. W takich warunkach trochę nie podoba mi się rozwiązanie asystenta pasa ruchu. W grupie Volkswagena system bardzo skutecznie utrzymuje auto między liniami, a my możemy zdjąć ręce z kierownicy, aby na przykład znaleźć i ubrać rękawiczki. W Maździe kierownica odbija bardzo późno. Prędzej sprawdzi się jako ratunek przed wjechaniem w barierki, niż rzeczywiste utrzymanie na pasie ruchu. Ale okej, rąk z kierownicy nie powinienem zdejmować, więc to taka trochę moja fanaberia. No i ktoś może zauważyć, że w C X trzydzieści podgrzewana kierownica jest już od drugiej wersji od dołu Kanjo, więc po co tutaj zakładać rękawiczki? Na pokładzie seryjnie z każdym silnikiem i wersją oferowany jest system miękkiej hybrydy, która ma odzyskiwać część energii przy hamowaniu. Energia ta potem służy do zasilania urządzeń pokładowych, przez co silnik może być dłużej wyłączony w korku. Do tego zapewnia wsparcie jednostki spalinowej podczas ruszenia z miejsca i wytężonej pracy. Trudno jest mi powiedzieć, na ile jest to pomocne, bo nie mam porównania do silnika bez tego układu, ale bardzo fajnie, że jest seryjny dla każdej wersji. W naszej wersji Hikari spodobały mi się jeszcze dwa elementy wyposażenia. Pierwszy to matrycowe reflektory diodowe z systemem oświetlenia adaptacyjnego. Już same światła mijania świecą wystarczająco szeroko i wysoko, natomiast prawdziwy zachwyt przeżywam, widząc światła drogowe. Wiązka jest bardzo mocna, do tego świeci nadzwyczaj wysoko. Automatyczne światła drogowe włączają się jak w Mercedesie, nie gwałtownie, a płynnie, powoli. Na plus zaliczymy również matrycowe wycinanie poszczególnych stref. Owszem, widać, że nie ma tu tak wielu stref jak na przykład w Oplu Insignii, ale efekt wycinania wiązki i tak jest widoczny i zaskakująco sprawny. Drugi element to system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni. W widoku z lotu ptaka świetnie łączy obraz z wszystkich kamer, nie zakrzywia rzeczywistości i jest wystarczająco ostry. Obok niego trzeba też pochwalić kamerę cofania o niezwykle wysokiej rozdzielczości. Świetnie sprawdza się nawet w gorszych warunkach oświetleniowych. Pochwalę też system monitorujący ruch poprzeczny przy cofaniu. Działa bardzo skutecznie, co ciekawe, nawet przy wyjeżdżaniu z parkingu skośnego. No i kwestia już trochę z innej beczki, ale miałem okazję o tym przekonać się osobiście kilka razy. W Maździe zupełnie inne okazuje się być podejście sprzedawców do klienta. To nie są jakieś wymierne wartości, o tym trzeba przekonać się samemu, wchodząc do salonu. Tym bardziej, że przy zakupie auta za takie pieniądze dla kogoś może to być istotny aspekt. Niech o wyjątkowości tej japońskiej marki świadczy również to, że cennik nie zaczyna się żadną informacją o rabatach. A uwaga, wierszykiem, wierszykiem, kurde! Następne siedem stron to opis wszystkich filozofii, ale również potu i znoju, jaki ponoszą Japończycy podczas projektowania tak idealnego auta, jakim jest owa Mazda. Pierwsze wzmianki o cenach pojawiają się dopiero na dziesiątej stronie.
Ceny zaczynają się od stu tysięcy złotych, ale nawet najniższa wersja jest bardzo bogato wyposażona. Nasza, prawie najwyższa wersja Hikari, nowatorski silnik skyactiv-X i automatyczna skrzynia biegów to wydatek minimum stu czterdziestu tysięcy złotych. Napęd cztery na cztery to kolejne dziesięć tysięcy złotych ekstra. Na pierwszy rzut oka drogo, ale patrząc na wyposażenie jest ono niemal kompletne. Brakuje tylko skóry i elektryki foteli, no i regulacji odcinka lędźwiowego, ale to już drobiazg. Sam nie podchodziłbym do C X trzydzieści z kalkulatorem w ręku, bo to auto przekona do siebie każdego, pod warunkiem zabrania go na jazdę testową.
Mazda C X trzydzieści świetnie zapełniła lukę między starszymi braćmi. Przez wielu testujących to właśnie C X trzydzieści zostało okrzyknięte najlepszym suwem od Mazdy, choć poprzeczka była ustawiona bardzo wysoko. Świetnie wygląda, świetnie jeździ, jest bardzo bogato wyposażona, ale przede wszystkim ma niezwykle indywidualny charakter. I taka jest właśnie nowa Mazda C X trzydzieści.